Rutek, kurwa, experience! Co ty chcesz tym zrobić, kurwa, Rutek? Weź to rozsmaruj, weź nie odpierdalaj.
Tak? No już leży?
Kurwa. Rutek, bierzesz, rozsma- rozsmarowujesz go.
No. Bo ja nie mam papierów na wiesz, na taki duży. Na...
Trzymaj.
Robiłem na, na małe wałki. A duże dopiero będę robił, kurwa.
No Rutek, patrz, bo leci, wszędzie kapie.
Mam Juraja wysłać, wiesz?
Ale tak się nie maluje, w dół się maluje.
Ja pierdolę.
Rutek.
Tak?
No kurwa.
On tęsi.
A weź przytańcz jeszcze.
No.
Zatańcz trochę. Zrób jakiś krok.
Nie dzisiaj.